Ten szczyt wpisuje się w nasze oczekiwania, w nasze plany i strategie dotyczące zarówno polityki migracyjnej Unii Europejskiej, jak i zakresu współpracy między Unią a Północną Afryką i Bliskim Wschodem. Jak popatrzymy na mapę Ligi Państw Arabskich, to jest dokładnie ten region, region Północnej Afryki i Bliskiego Wschodu. Tutaj są bardzo bogate państwa, z którymi zresztą też przez ich liderami rozmawiałem o potencjalnych inwestycjach w Polsce, ale są również państwa, które wymagają troski, wymagają wsparcia. Cieszymy się oczywiście wszyscy, że dochodzi do względnej stabilizacji sytuacji w Syrii, która była zarzewiem problemu migracji, migracyjnego, problemu z uchodźcami, ale oczywiście też staramy się doprowadzić do sytuacji, gdzie współpraca głównych instytucji unijnych, państw członkowskich i w ramach Ligi Państw Arabskiej, a Ligi Państw Arabskich złagodzi ten, te napięcia migracyjne. A więc pierwszy cel to złagodzenie tych napięć migracyjnych i związami, związanych z ruchem uchodźców z północnej Afryki, z Bliskiego Wschodu. I tutaj widać, że ta nasza pozycja, nasze stanowisko, czyli pomoc na miejscu, powodowanie, żeby ludzie nie wyjeżdżali z tego regionu do Europy, nie tylko się przebija, ale jest pozycją zasadniczą, jest pozycją dzieloną przez wszystkich, czy ogromną większość innych państw członkowskich Unii Europejskiej i znajdującą zrozumienie wśród państw Ligi Arabskiej. Drugi temat, bardzo szeroki, to przeciwdziałanie terroryzmowi. On się łączy oczywiście z ruchami migracyjnymi, ale jest szerszy. I tutaj także Polska ma swoje bardzo jednoznacznie określone stanowisko. Bronimy się przed jakimkolwiek, jakimikolwiek ryzykami transferu terroryzmu do Europy, do Polski w szczególności. Jest to bardzo ważne. Podczas mojego wystąpienia zaznaczyłem również naszą pozycję, jeśli chodzi o zarówno politykę klimatyczną, naszą rolę w kontekście konferencji C O P dwadzieścia cztery w Katowicach, wykonanie, wykonanie porozumienia paryskiego, czyli tak zwany podręcznik katowicki, Katowice Rulebook. To z jednej strony bardzo ważny temat, który tutaj jest poruszany, a z drugiej również mówiłem o współpracy gospodarczej, handlowej, turystycznej i to jest też bardzo ważny obszar. Także wspomniałem o konferencji, która się niedawno odbyła w Polsce i tutaj bardzo pozytywne głosy na temat tej konferencji, która przyczynia się do Postępu procesu pokojowego na Bliskim Wschodzie, a o to nam właśnie chodziło i cieszę się, że tak to zostało tutaj odebrane i wśród przywódców państw arabskich był to temat bardzo pozytywnie postrzegany. Możemy na tym budować. Pozycja Polski zresztą rośnie bardzo wyraźnie, widać to po bardzo wielu międzynarodowych konferencjach, które są tutaj, które w Polsce się odbywają, takich jak chociażby NATO w dwa tysiące szesnastym roku, czy konferencja właśnie katowicka Narodów Zjednoczonych, czy choćby konferencja bliskowschodnia. Na marginesie tego szczytu również odbyłem wiele rozmów z przywódcami państw europejskich, między innymi z premierem Holandii, premierem Czech, premierem Słowacji, panią premier Theresa May. I to są rozmowy zwykle o sprawach wewnątrzeuropejskich naszych, oczywiście o Brexicie, ale także o współpracy handlowej, jak łagodzić pewne napięcia i jak budować na pozytywną agendę na przyszłość w oparciu o budżet na, konstruowany na kolejne siedem lat, ale także o rosnącą rolę Europy Środkowej, Europy Środkowo-Wschodniej, gdzie Polska odgrywa oczywiście zasadniczą rolę.